W godzinach porannych wyszedł z domu i nie wrócił. Podajemy rysopis. Wzrost, twarz, oczy, nos, ubrany był. Ktokolwiek wiedziałby o losie zaginionego, proszony jest.
W godzinach porannych wyszedł z domu i nie wrócił. Podajemy rysopis. Wzrost, twarz, oczy, nos. Ktokolwiek wiedziałby o losie zaginionego, proszony jest.
W godzinach porannych wyszedł z domu i nie wrócił. Podajemy rysopis. Wzrost, twarz, oczy, nos. Ktokolwiek wiedziałby o losie zaginionego, proszony jest.
W godzinach porannych wyszedł z domu i nie wrócił. Podajemy rysopis. Wzrost, twarz.
W godzinach porannych wyszedł z domu i nie wrócił.
W godzinach porannych
wiedziałby o losie zaginionego, proszony jest.
Ktokolwiek wiedziałby o losie zaginionego,
W godzinach porannych wyszedł z domu i nie wrócił. Ktokolwiek wiedziałby o losie zaginionego, proszony jest.
Porannych wyszedł z domu i nie wrócił. Ktokolwiek wiedziałby o losie zaginionego, proszony jest.
Nie powinien wychodzić. Nie powinien mnie tak zostawić. Zostawił. Zostawił moje ciało. Moje ciało. Moje ciało. Starzeje się. Będę na niego czekała.
Ona będzie czekała na niego.
Ona będzie czekała na niego?
Ona będzie czekała na niego.
No, ona będzie czekała na niego.
Ale tu ciekawy.
Ale moje ciało nie chce czekać. Starzeje się. Z godziny na godzinę starzeje się.
Co ona ma teraz zrobić?
Co ona ma zrobić ze sobą?
On znalazłby wyjście, zajęcie. Wypełniłby mój dzień. Przyszyj guzik!
Wyczyść srebro!
Zepsuj spłuczkę!
Pozamiataj!
Podaj obiad!
Wypchaj słonia!
Wypchaj słonia!
Jeśli nie wróci za godzinę. Jeśli nie wróci zaraz, zawiadomię policję.
Ona zawiadomi policję!
Chyba on nie popełnił. No chyba nie zrobił sobie nic złego. Przecież człowiek, który się rano tak dokładnie goli, nie ma zamiaru odejść. No nie ma zamiaru. Nie ma zamiaru odejść. No nie ma zamiaru odejść z tego świata.
Wypił kawę. Zmienił bieliznę. Zmienił bieliznę.
Wypił kawę.
Nic nie mówił.
Zachowywał się normalnie.
Czy sobie coś przypominasz?
Niestety nie, proszę pani.
No, a teraz? No przecież byłam młodą.
Młoda.
Wesołą.
Radosna. I szczęśliwa.
Nie pamiętasz, jak ze mną tańczyłeś walca?
Czy pamiętasz? Jak ze mną tańczyłeś walca.
No przecież
Młoda.
całe, całe życie z tobą, przy tobie.
Radosna. Szczęśliwa. Wesoła.
Kiedy cię poznałam.
Czy pamiętasz? Jak ze mną tańczyłaś walca?
Nie, to obłęd. No przecież mu nie opowiem mojego ciała sprzed 20 lat. Nie. No nie. O, może tak. Spójrz, Henryku, spójrz na te spodnie. Spójrz.
Przepraszam.
One są jak mapa geologiczna. Ileż lat w nich spędziłeś, a ja przy tobie. Czy ty nie przypominasz sobie tej straszliwej sceny zazdrości w tych spodniach nad Balatonem? No przypomnij sobie te koncerty.
Zjazdy, bankiety, załamania, kryzysy,
O, tu bankiety. Tu, tak. No.
Jubileusze.
Fiaska!
nadużycia,
Krycia władzy.
obiady, kolacyjki.
I śniadanka.
O, ciekawe.
Pamiętam, jak przyszedłeś ze stypy pogrzebowej.
Witam cię bardzo miło. Witam cię, chociaż nie wiem, czy zawsze byłaś dla mnie.
Dziękuję, dziękuję.
Henryku, zapraszam cię, bądź tutaj sobą.
Dziękuję, prezydencie.
Cześć Martyna. No i miłego Państwa. Zapraszam. Panie Tomaszu, dziękuję, że pan zechciał tutaj przybyć.
Ladies and gentlemen, thank you very much for coming here. I'm so glad to see all of you. The party is going to be really great, I promise you. It will be something really special. Cheers!
Pan prezes jest.
I agree with you totally. Absolutely, it's going to be a great party, really.
Dobre podejście, kolega, dobre.
Oh, Dolores.
Ale pogoda świetna dzisiaj. Nie pada.
Pogoda świetna, niedawno wróciłem z
Człowiek, no, mogłoby być lepiej.
Je suis très heureuse d'être ici. C'est une bonne réception. Moi, je crois que c'était.
Niech pani tylko spojrzy, jakie wspaniałe sosy. A, wings. Wings. Sos wings.
Bardzo dobre.
A jest ciepło? Tak. Usiąść na kolanka? Nie. Ale cichutko.
Więc proszę, proszę, proszę. Bądź przystojny, przystojny.
Ale ja sobie nie życzę. Proszę mi nic nie przypominać. Chcę swobodnego lotu. Po co mnie męczysz tym, co opowiadają o mnie inni? Chcę latać wysoko, daleko.
Uspokój się. Złudzeniem jest tylko koniec.
To, co od was usłyszałem o sobie, nie jest ani ciekawe, ani pociągające. To nie jest nawet życiorys. To jest jakiś odgrzewany kawał z brodą. Kiedy mówię o początku, to mam na myśli to, że mogę teraz zacząć swoje życie raz jeszcze. Od początku!
Możesz, możesz, ale z nami, ze mną, z dziećmi, z mamą.
Ja.
Nie. W stanie takiej fiksacji nie pójdziesz do biura. Nie.
Czy już można?
Uspokój się, egzaltacja jakaś nagle.
O, dzień dobry, piękna panienko.
Jakieś postępy?
Tak, tak, zrozumiał, że jego miejsce jest w komórce.
Komórce?
No, to znaczy w rodzinie, która jest komórką społeczną.
Ramię, pośladki, wzgórek łonowy, kciuk, digitus maximus.
Wróć. Ramię, łokieć, przedramię, ręka, kciuk, digitus minimus.
Ramię, łokieć, przedramię, ręka, kciuk, digitus minimus.
Ramię, ręka, kciuk, digitus minimus.
Klatka piersiowa.
Pierś, pectus.
Usta,
Usta,
warga, rynienka,
warga, rynienka,
kąt ust,
kąt ust, <laughs> język.
język, zęby, dentes.
Kochanie, zapomniałaś o wardze dolnej.
Henryku, więc jednak Gizelo, zwycięstwo! Zwycięstwo! O, tatuś, tatuś przypomniał sobie o własnych siłach wargę dolną. Powoli przypomnij sobie wszystko.
Warga dolna, warga dolna. Czy to jest potrzebne dorosłemu człowiekowi?
Absolutnie, kochanie. Kto żyje, ten musi mówić.
Jedźmy ją do
Kto mówi, ten musi wiedzieć, jaki robić użytek z poszczególnych części mowy.
I z części ciała!
No, to może być ciekawe!
Bodźce działają, zwycięstwo!
Z pewnych spraw rezygnować, żeby się odpowiednio prezentować.
W takim razie może wody.
Nie. Dziękuję. O, a panienka to pewnie jeszcze do szkoły chodzi.
Nie, do przedszkola.
Cóż za urzekająca niewinność.
Henryku, co to jest za baba?
Wykopany tata. No, z czasów szkolnych. No, tata, tata, wykopany.
Nie przejmuj się tym wszystkim. Benek to jeszcze właściwie dziecko. Właściwie dziecko. Benku, proszę cię. Albo białko, albo aniołki.
Mama, białko! Białko!
Mama białko.
Zeżrę ją jak nic.
Odwiedziła nas koleżanka Henryka. Sama już nie wiem. Może takie wspomnienia będą mocniejsze, silniejsze. No, w końcu trzeba sięgać do korzenia.
Czapkę zakładam.
Czekamy jeszcze na matkę Henryka. Ale ona widzi go z kokardą we włosach. Mówi, że miał loczki. Sama nie wiem, co o tym myśleć. Henryku! Henryku!
Szczęśliwy!
Szczęśliwy tak jest. Fajnie, córka też poszła.
Mama! Benek, no. Ta koleżanka, co to nas ostatnio nawiedziła. Tak. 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 Babcią będziesz.
I teraz ona u mnie jest. Ona chce tańczyć.
Brawo! Brawo! Brawo, brawo! Brawo, bis! Brawo, brawo! Pięknie, pięknie.
W imieniu wszystkich widzów naszej stacji, naszych aktorów bardzo dziękujemy za wspaniałą adaptację, za pomysły. To jest dla was wspólny podarek. To są kwiaty stacyjne, no bardzo
Bardzo pięknie, pięknie.
Bardzo adekwatne.
Jeju,
Duża
torba podareczek malutkich.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Pozwolę sobie przedstawić aktorów. Tomasz Gawełek.
Brawo.
Krzysztof Banaszak.
Brawo.
Dorota Krakowska.
Brawo.
Kasia Reiner.
Brawo.
Piotr Pilarski.
Brawo.
Virginia Mazurek.
Brawo.
Kasia Misiak.
Brawo.
Marcin Maciaszek.
Brawo.
I Patryk Mądrecki.
Brawo.
Patryk Mądrecki dołączył do zespołu przed chwilą prawie że.
No, ale jest najmłodszym naszym kolegą. Dziękujemy serdecznie. Ja dziękuję przede wszystkim aktorom, dlatego że mieliśmy pewne perturbacje i cieszę się, że tak dzisiaj to wszystko nam pięknie przebiegło, że się udało, że mimo zamiany pewnych sytuacji,
Udało się. Podobało ci się?
patrząc na wasz aplauz, poradzili sobie. Serdecznie dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Ja może jeszcze dodam, że te wieczory teatralne, obydwa, które się odbyły, kończą się dzisiaj. Mam nadzieję, że kiedyś się przerodzą nam festiwal teatralny, podobny jak Terenia, która tutaj jest, organizuje w Ostrowie Wielkopolskim. Pokaż się, Tereniu.
No jestem tutaj.
Terenia Burkietowicz.
<laughs> No dziękuję.
Człowiek teatru i plastyki i sztuki w Ostrowie Wielkopolskim. Bardzo wam dziękuję.
Dziękujemy również. Bardzo serdecznie.
Dziękujemy. Chciałam drugi raz zupełnie inny zespół.
Bardzo dziękujemy za gościnę i za to, że chcieliście nas obejrzeć.
Pięknie, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Wielkie brawa dla nich.
Dziękujemy!
Dziękujemy.
Edyta Bielstona, Narkiewicz Czajka.
Dziękujemy!
Jeszcze raz wielkie brawa. Dziękujemy ślicznie.
Brawo, panie Elżuniu, brawo. Queen Elizabeth. Brawo. Ładnie, wszystko ładnie się udało, nie? Zadowolony jesteś? Fajnie.